Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym filmie z Minecrafta na moim kanale. Na wstępie zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, a ja wam dzisiaj pokażę, jak mieć darmowe kosmetyki do Lunara. Ten sposób, tak jak mówię, jest darmowy. Jeśli chcecie sobie zobaczyć, jak zrobić sobie takie kolorowe logo, to zapraszam was do tego odcinka, który będzie tutaj w karcie. Oczywiście, jak widzicie, sposób darmowy, macie wszystkie kosmetyki, od pelerynek do nawet plecaków, jakie chcecie, skrzydełka oczywiście też są. E, wybieracie sobie co chcecie lub też możecie sobie wybrać tańce. Ja sobie już tu kilka wybrałam, oczywiście można tylko e, osiem tańcy wybrać, dlatego patrzcie. Klikamy sobie tutaj B, przytrzymujemy i możecie sobie wybrać, jaki chcecie taniec, oczywiście wszystko darmowe. Fajnie to wygląda, takiego El Primo, to mi się mega podoba. E, no i co, ja wam pokażę ten sposób, jak już zostawiliście łapkę w górę. Pierwszym sposobem, znaczy pierwsze w ogóle co robicie widzowie, e, to będzie tak. To będzie tak, wbijacie sobie, e, tutaj macie oczywiście dwie takie stronki, które wam pokażę. E, pobieracie sobie tutaj w zależności od tego, jaki macie system, na przykład myślę, że większość z was będzie miała Windowsa. E, jak już sobie to pobierzecie, wypakujcie sobie na pulpit, e, klikacie później tutaj e, te kody i download zip, e, wypakujcie sobie to na pulpit i my się widzimy już na pulpicie. Nie chciało mi się tego blurować, dlatego zrobiłam sobie tak, tutaj macie Spotify'a, tutaj ten. E, wbijać sobie widzowie pierwsze tutaj w tego e, Windowsa, wbijać sobie tutaj e, i tutaj otwieracie sobie Lunar Client e, G T, tak się to czyta, nie wiem. E, pokazuje wam się właśnie takie coś tam, później wam się pokaże komunikat, że e, coś tam może wywołać zmiany na komputerze, czy jakoś tak, e, nie pamiętam. Tutaj sobie ustawiacie po prostu jaką chcecie, ale to możecie zaakceptować normalnie. E, dajecie, bo tam się nic wam nie stanie, dajecie sobie jaką pamięć chcecie przydzielić. E, wybieracie sobie wersję i później tutaj będzie większa e, tematyka, czyli agents, wbijać sobie, ja już to mam zrobione, klikacie, tutaj już możecie sobie to zamknąć, otwieracie sobie wtedy, otwieracie sobie, dajecie sobie add i szukacie sobie właśnie tego folderu, który jest, y, który sobie pobraliście, czyli tego drugiego, o tego sobie szukacie folderu, czyli add, tam szukacie sobie po pulpicie, ja tu mam akurat w pulpicie, mm, myślę, że większość z was też będzie miała. I tutaj sobie tego szukacie, widzowie, ja mam to tutaj, zaznaczacie sobie to wszystko i dajecie sobie otwórz. W gry mi się wgrało jeszcze raz, więc jakby no. I klikacie sobie tutaj, e, tu sobie klikacie chyba tyle. Po tym właśnie kliknięciu powinno wam się, powinien wam się otworzyć Minecraft. Oczywiście on będzie zalogowany na wasze konto. E, jeśli tak nie jest, to nie wiem, co wam się stało. E, tutaj macie po prostu sobie już ubranka, już nic więcej nie musicie robić. Wbijajcie sobie na single player, ja sobie wezmę w jakiś pierwszy, lepszy świat właśnie. E, tutaj sobie wbiłam. Jak widzicie, jestem, mam tutaj sobie wszystkie kosmetyki, e, więc to by było tyle z dzisiejszego poradnika.
Możecie sobie z tym właśnie wbić na każdy serwer multiplayer, pododawać sobie kosmetyki, no i co? Myślę, że Wam pomogłam, oczywiście w sposób darmowy, moim zdaniem mega fajny. Niestety, jeśli jesteście na multiplayer, to chyba nikt nie widzi tych kosmetyków, jeśli nie macie ich zakupionych ze strony Lunara, ale zawsze fajnie mieć taki po prostu vibe, jak sobie gracie, że macie swoje skrzydełka i jakiś swój ubiór, oczywiście dostosujecie sobie go tak, jak chcecie. No i co? Myślę, że Wam pomogłam, łapka w górę, subskrypcja, łapka w górę, subskrypcja z dzwonem, no i ja się z Wami żegnam, no i pa pa!